Tak, oczywiście, panie Łukaszu. Widzimy się za 3 dni na akcie notarialnym. Oczywiście przyjadę z małżonką. Tak, do zobaczenia.
Cześć.
Cześć, Rad. Co ty taki zdenerwowany?
Słuchaj, miałem zapadalność lokaty. Wiesz, te 200 tysięcy, nie? W banku, co...
A, no tak.
Moje oszczędności, co ci mówiłem.
To pojechałeś do tej swojej Barbary?
No pojechałem, no. Zawsze mi negocjowała, powiem ci, przez 3 lata nie powiem na nią złego słowa. Ale teraz co usłyszałem, to przechodzi w ogóle ludzkie pojęcie. Zgadnij na ile po negocjacjach z dyrektorem oddziału, zgadnij na ile mi zaproponowali lokaty.
Z dyrektorem?
No zgadnij.
Z pół procent.
0,5% to by było 0,3%. Tak? Czyli od 200 tysięcy, no łatwo policzyć, 60 zł brutto.
To nawet na butelkę dobrego wina nie będzie.
Że już o inflacji nie wspomnę. No daj spokój, jestem, no, załamany jestem. No i może ty mi coś podpowiesz, no co mi...
A ty w fundusze inwestowałeś.
No fundusze, no słuchaj, no... Chyba nie jest czas na fundusze, wiesz co, ja bym po prostu nie spał nocy.
To może mieszkanie kup.
Mieszkanie, 200 tysięcy. Co ja przedpokój kupię?
Dokładnie. Ciężka sprawa.
No ciężko.
Ale wiesz co? Powiem ci coś. Niespodziankę.
No.
Kupuję działkę. Na Mazurach.
Ty działkę?
Dokładnie. Tydzień temu przyjechał do mnie chłopak. To jest siostrzeniec mojego przyjaciela. I zaproponował mi działkę na Mazurach. No początkowo pomyślałem, no zwariował. No gdzie ja działkę na Mazurach? 700 kilometrów. Gdzie ja tam będę jeździł?
No ale jako co? Ty chcesz się tam pobudować, czy...
Powiem ci tak. Nie wiem. Na razie to kupiłem inwestycyjnie. Teren ładny. Buduje się tam osada zorganizowana. Czyli będzie bezpiecznie i jednocześnie koszty dużo mniejsze.
No ale ty widziałeś już tą osadę, bo ja już widziałem takie propozycje, że są już gotowe domy?
Widziałem, byłem tam. Tak, w sobotę pojechaliśmy. W sobotę pojechaliśmy, pokazał nam na początku ten teren, to rzeczywiście tam jest zielono, pięknie, ale na razie tam jeszcze nic nie ma. Ale pojechaliśmy obok, tam była gotowa osada.
I też tej firmy?
Tak, tej samej firmy. Oni zbudowali naprawdę bardzo fajną osadę. Tam jest 20 domów już stoi. Osada jest zorganizowana, bardzo ładna wspólna plaża, pomost, altana grillowa i w osadzie. I teren jest ładnie ogrodzony, stróżówka nawet jest, boisko, czyli i dzieciaki mogą się pobawić, i my pogrillujemy, i rybkę można jakąś złowić, przecież ty lubisz łowić.
No dobra, no ale co, jak ja nie będę tam chciał tego domu budować, czy co mi zarośnie, to będzie, no i kto się tym będzie opiekować? Ja mam jeździć tam
No to właśnie też mówiłem początkowo, no nie ma mowy, gdzie ja mu powiedziałem, 700 kilometrów, gdzie ja tam na te Mazury będę jeździł.
z kosiarką, już się wyznam.
Dokładnie, to przecież to trzeba często kosić. A wiesz co, ta firma prowadzi tak zwaną umowę serwisową, na podstawie której ona tym terenem zarządza, ona ten teren czyści, 3 razy do roku kosi. No okej, nie jest to skoszone na 5 centymetrów, ale zawsze wszystko jest ładnie, ta działka jest zorganizowana. To chodzi głównie po to, żebym w każdej chwili mógł tą działkę w godny sposób sprzedać. Bo nigdy nie wiem tak naprawdę, kiedy gotówka będzie mi potrzebna.
No jak z tymi zarobkami? Ile to jest? Też 0,3%?
To nie.
No ile?
Nawet pokazali mi dane statystyczne z GUS-u, z Głównego Urzędu Statystycznego, ziemia na Mazurach za 2019 rok zdrożała o 29%. No to jakie 0,3? Nawet jeżeli by tam mi nic nie zbudowali, to i tak zarobię na samej ziemi. A ziemia jest pewna, namacalna. Dodatkowo ja to nabywam na podstawie aktu notarialnego. Nie jest to żaden udział w części wspólnej czy coś takiego. Ja jestem właścicielem, mam na to odrębną księgę wieczystą. Więc w 100% bezpiecznie, a jednakowoż mogę jeszcze na tym zarobić. I oni tak naprawdę z takiego terenu, co nic tam nie ma, doprowadzają tam pełne media. Przyłącze wodno-kanalizacyjne, prąd, wodociąg.
Kiedy masz podpisanie tego aktu?
Za 3 dni jedź ze mną, poznasz tego Łukasza, naprawdę bardzo fajny chłopak, pozytywny.
Dobra.
Pojedziesz, zobaczysz.
Nic nie tracę, mogę jechać, ale od razu mówię, że na żadne wirtualne osady to ja się nie piszę. Muszę widzieć realizację tej firmy.
Ale my już widzieliśmy to, pojadę z tobą, pokażę ci moją działkę i może coś jeszcze sobie wybierzesz.
Dobra, w sumie co tracę?
Nic nie tracisz, dokładnie.
0,3? No dobra, to do czwartku.
Trzymaj się.
Trzymaj się.